Niech pan mi pokaże, panie ministrze, gdzie to jest, bo się nie doszukałem, to doprecyzowanie definicji bagażu osobistego w tej ustawie. To mnie rozrzewniło, że <laughs> zajmujecie się definiowaniem bagażu osobistego. No to po prostu ten natłok nawału i ta bieżączka to utrudnia mi przewertowanie ustawy po raz trzeci i odnalezienie. Gdzie jest bagaż osobisty? Ale chciałem zapytać o to tworzenie kategorii równych i równiejszych. Zwolnieni z VAT-u będą odstępujący pojazd, cztero najczęściej kołowy, jeszcze z silnikiem spalinowym najczęściej, związani z obcymi placówkami dyplomatycznymi na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. I wie pan co? To mnie wkurza, podobnie jak zezwolenie na obnoszenie się z bronią przez amerykańskich towarzyszy na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, podczas kiedy Polak jest gnębiony tym wielopiętrowym systemem utrudnień w dostępie do broni. Czy jeśli to jest godziwe i wskazane w odniesieniu do dyplomaty, to koniecznie trzeba utrzymywać Polaka we własnym kraju, na własnej ziemi w sytuacji, nazwijmy to, defaworyzowania, tak?
Pan poseł Jan Szopiński.